You can see yourself.
Me?
Welcome in Batumi.
What I am?
<laughs> I don't know. <laughs>
Nobody swimming.
Ajajaj. Kamienne plaże nie należą do moich ulubionych, ale nieczęsto się bywa nad Morzem Czarnym. Także o, cold. No, woda do ciepłych nie należy, ale wejść i się zamoczyć to należy. Widoczek jest naprawdę niezły. Ajajaj. Szkoda, że tu tyle kamieni. To nie będzie łatwo w ogóle wejść. Bez butów. No, tego się bałem właśnie. Nie no, muszę mieć jakieś klapki. Bez butów to jest masakra tutaj. Bez kitu. O, Lucy have sandały. O, ja idę po swoje buty. Ajajajajaj. No, masakra. No. Teraz kroksy mi się przydadzą jak znalazł. Uniwersalne buty. O, mogę iść teraz, bez kitu. A. O, o, not that bad.
Nice.
Oh, how salty it is. You don't feel like you are staying on top on the water? Oh, deep, huh?
Mm-hmm.
Just what, 10 meters?
Yeah.
Oh.
Difficult moving.
Very deep. O.
But it's nice water.
Nie jest tak zła woda, elegancko wchodzi, ale jest tu bardzo głęboko. Od razu od brzegu wchodzisz, ile? 10 metrów i od razu prawie nie czujesz dna. I nie tak łatwo się pływa tak naprawdę. Niby się człowiek unosi na tej wodzie, bardzo łatwo go trzyma, ale żeby pływać, to już trochę trzeba wysiłku. O, welcome in Black Sea.
Not cold at all. Oh yeah, first time in my life swimming.
<laughs>
Even the water is dirty. <laughs> Yeah.
No, yeah.
So supposed to be coming in the morning.
Aha.
Ale widoczek, o. Dzisiaj to trochę taki jakiś smog, wszystko zamglone, ale przy przejrzystym powietrzu to naprawdę fajnie by było.
Oh, but it's difficult to swim here.
It's very difficult, I tell you. The water keep you on the water, but to moving, you have to put a force.
Yeah, impossible. Yeah, I don't want to go too far because it's very deep.
Because when, yeah, it's gonna be difficult to come back, eh?
Yeah. Ah, nice water. Nice. Oh. <laughs>
We made that. <laughs> Last day of the hot weather.
Yeah. Oh.
Oh my God.
Yeah. Today is the last day. Oh.
No, look nice, huh?
Yeah.
With this.
Oh, with this mountain, the view is amazing.
Yeah. But without shoes, not recommended coming to the water. Eh?
Mm-hmm.
It's too sharp. Very difficult.
It's just more like the pebbles are two different sizes.
No. Oh, I lose a lot of weight. This ring, very easy to go on, yeah.
Watch out. It's just so oily. <laughs> So bad.
O. Nie jest łatwo naprawdę się poruszać tutaj. A ja! Kamienie wchodzą wszędzie. Aj, no ale... No.
Oh no.
Difficult, no.
They're very painful.
No.
Oh.
No. <laughs> Nie polecam na bosaka. Bez kitu. Ale jak ktoś ma grubą skórę na stopach, no to czemu nie? Ale no spoko, Morze Czarne zaliczone.
Shower is over there.
No dobra. Popływane, poopalane. Także możemy kontynuować nasz spacer dalej wzdłuż pasażu. How you like?
Oh, it was good.
Oh, it's good, no.
Yeah.
Tak. Dobra, no co. Idziemy, to idziemy do końca tego pasażu, tam do tej wieży. Tam nie będziemy wjeżdżać na tą wieżę, nie chce nam się nawet. Zobaczymy, co dalej tam jest. Jaka łódka imprezowa płynie. Nieźle, nieźle. No już, o, tu już jest, kończy się ta promenada. Jak widzimy, to ta wieża taka główna, co tu mają, z punktem widokowym i jakaś restauracja. Nie wiem, mało mnie to interesuje. Byłem już w wielu wieżach takich widokowych, no i tam mnie nie przykuwa mojego zainteresowania. Idziemy dalej, no. No widok ładny, no nie ma co z tymi górami, to wszystko. To chyba najlepsze takie miejsce tutaj na tym pasażu, co tu mają, tak?
Now, you see, they go to kissing.
It's moving?
Yeah, they're closer and closer, so you can recording now.
Ah, okay.
Akurat trafiliśmy, jak statuły się zbliżają i zaraz będą się tutaj <coughs> dawać se buziaka. Muszę podbiec, bo nie zdążę. <laughs> Ali i Nino. Jesteśmy naprawdę w głównym punkcie Batumi. Huh? Yeah.
There is also viewpoint.
Oh, there is viewpoint. Yeah. And it's not that. It's just okay.
You was in too many nice places.
Nice, pretty place. Yes, but about this I hear, oh my God, new Las Vegas, new Dubai, new...
Much people. I don't agree with this.
With nothing what the people say.
It's good place, but it's not like this.
Oh, you like?
I think it's the better view, the beach with this mountain. Only see the mountain. It's okay. <laughs> Nice, nice.
Nice, nice, of course nice. And that's it what they have, yeah?
Yeah. And you can go to city center.
So yeah, so this promenade is nothing like...
There is casino.
Of course. O, można se postrzelać. Hop, hop. Soczki. No, co można powiedzieć? No port, no taki to port, o już. Ten budynek wygląda nieźle, ten taki ale zegar, czy co to jest? Jakaś taka karuzela w tym budynku. <laughs> A tu jest niby jakaś wieża czacza, która była tak naprawdę niedawno zbudowana i ponoć tu miało się lać czacza w każdy w piątek. Mogłeś tu przyjść i sobie się napić czacza. Ten ich gruziński alkohol. Ale jak widać, wieża jest opuszczona, jakiegoś szału nie zrobiła. A ona chyba bodajże była zbudowana w 2013 roku. Także, no cóż.
No. Gdzie? Czacza Fontaine. No. Tu niby miało, w każdy piątek mogłeś się napić tego gruzińskiego napoju. Chyba nie pykło im. Ten projekt jakoś im nie wyszedł. No i co? I tak to wygląda główny port. Już nawet dalej nas nie interesuje, żeby tam iść tam. Widzicie, jaki entuzjazm. No wszystko jest niby fajnie, a jakoś tak nijak. I like the decoration, how they painted.
Oh, Jalipia.
No, nie? Ale spoko, to akurat nie można mieć pretensji. No remont się dzieje, no to wiadomo, no muszę wykopać, nie wiem, czy to rury kładą, czy kable, czy co. O, jaki mural. O, ładne, ładne. Aha, i tu mamy już takie stare miasto, tak? No zupełnie inny klimat. No. Jeszcze wciąż tu jest dużo remontów cały czas, no. Oh, they have nice building, no.
It is.
Cha-cha time. <laughs>
You see this?
O.
This consulate of Sweden was located in this house.
Aha. To był konsulat Szwecji w 1921 do 1923 roku. No i tyle. <laughs> Tyle informacji na ten budynek. To tak jak opuścili ten konsulat, tak już nikt się nie zajmował tym budynkiem. No ale te kamieniczki mi się podobają. No ma to swój urok, klimacik, całkiem fajnie.
Okay.
Dobra, idźmy tu się przejdźmy. Jakaś tu wieża nam się ukazuje. Tutaj jeszcze nie widać przez te drzewa.
Here is some kind of main street.
Aha, są Paseo the shops, no. Mhm. Aha, i no jesteśmy chyba na głównym placu. Plac Europejski. Zobaczmy. Aha, tu mamy zegar astrono, czy jak on się nazywa, i to tam na górze widzimy. O, ta wieża naprawdę piękna, nie? No, cały ten budynek bardzo ładny. No, trzeba przyznać, że to jest naprawdę. O, to jest połączone jedno.
Oh, wow. Ah, okay. It's whole
Yes, it's connected, it's one building, no?
very pretty.
Nie?
Well,
No, naprawdę, ten budynek robi wrażenie, jest naprawdę przepiękny. Ładnie go odrestaurowali. Prezentuje się pięknie. Tutaj ten witraż, ta drewniana wstawka z tymi malunkami. Balkon. Ha.